Trzy sposoby, jak pozyskać uczniów na zajęcia gry na perkusji albo gry na instrumencie za zero złotych, bez reklam i bez wydawania złotówki. W tym filmiku pokażę Ci moje sprawdzone sposoby, które wykorzystuję od ponad jedenastu lat, prowadząc szkołę perkusyjną Drum Academy. Ten system działa nie tylko u mnie, bo pomagam też innym edukatorom muzycznym, którzy chcą budować biznes oparty właśnie o edukację muzyczną. To pozwoliło dojść Klaudii do poziomu dwa tysiące złotych na miesiąc, kiedy Klaudia pracowała na innym etacie i to robiła po godzinach, czy Michałowi, który też miał etat i też robił y, lekcje po godzinach. Jeśli te, Ciebie ten temat interesuje, to zapraszam. Ostatnia rzecz chyba jest najważniejsza, więc zostań do końca. Ale zacznijmy od tego, z czym teraz w większości nas się kojarzy promowanie i zdobywanie uczniów. Bardzo oczywiste, czyli wykorzystanie social mediów i jeśli chcesz rozwijać swój, właśnie pozyskiwać swoich nowych uczniów, nie musisz mieć jakiegoś, nie wiem, jak ogromnego konta na Instagramie czy Facebooku, nie musisz mieć ogromnych zasięgów. To, co musisz wiedzieć, to gdzie są twoi klienci, do kogo będziesz chciała albo chciał się odezwać. Jeśli to są rodzice, to z reguły mamy się zajmują dodatkowymi zajęciami dla dzieci, więc zobacz sobie na różnych grupach dla mam w Twojej okolicy, w Twoim mieście, gdzie są takie grupy i tam zaoferuj coś, co będzie dla tych mam czymś interesującym. Jeśli powiesz, hej sąsiedzi, e, jeśli chcecie, to mam super fajne vouchery na zajęcia gry na perkusji, dla tej grupy pięćdziesiąt złotych zniżka. Uwierzcie mi, no każdy będzie wow, super, dzięki za info, albo dla tej grupy pierwsza lekcja w prezencie. Mam tylko trzy takie zaproszenia, więc dajcie znać, kto byłby zainteresowany. No jest to coś, co daje wartość. Nie jest to coś, co jest taką chamską reklamą i jest właściwie bez, bez niczego, tylko jest to coś, co, co ma w sobie taką wartość. Wykorzystanie właśnie różnych grup na Facebooku jest kluczowe do tego, żeby pozyskiwać klientów, którzy są w Twojej okolicy i którzy może właśnie szukają jakichś fajnych zajęć dla swoich dzieci, być może też dla siebie. Jednym z naszych takich bestsellerów w Drum Academy są zajęcia Drum Fitness skierowane tylko dla kobiet, więc jeśli na przykład też chcesz iść tą samą drogą, to też Ci w stu procentach polecam właśnie stworzenie swojego takiego produktu, który będzie zapraszał em, dziewczyny do tego, żeby próbowały gry na bębnach, a ponieważ jest to interesujący i jest to fajny temat, u nas też tak jest, że często mamy zapisują swoich, swoje dzieci na zajęcia, a później się okazuje, że chodzi właśnie dziecko z mamą, więc perkusja uzależnia i wchodzą też pokolenia. Mamy, e, mamy w szkole tatę, dziadka i syna, więc w ogóle trzy, trzy pokolenia też się u nas uczą i tak może być też w Twoim przypadku. Jeśli szukasz uczniów, to zacznij od swojej najbliższej okolicy, wtedy nie musisz mieć jakichś mega zasięgów, wystarczy po prostu proste ogłoszenie, które daje od razu wartość. W tym przypadku też bym zwróciła uwagę na to, z jakiego profilu piszesz. Być może warto sobie założyć profil tak zwany profesjonalny, jako Ty, jako edukator albo nauczyciel gry na perkusji. To od razu wygląda fajniej, nawet jak tam nikogo nie ma, jak tam będzie tylko, nie wiem, piętnaście osób, no to już budujesz sobie swoją markę, chyba że użyjesz swojego imienia i nazwiska. I też jeśli to robisz w, przez Facebook, to, to też polecam, żeby zrobić sobie jakieś fajne zdjęcie w tle z perkusją, czy też zwracać uwagę na to, na co, nie wiem, mamy dzieci, które mają Ci zaufać, będą zwracały uwagę, nie? Czy tam jest taka osoba, z którą nie boisz się zostawić dziecka na czterdzieści pięć minut, czy jednak masz lekkie obawy. Także tutaj zwróćcie uwagę też na to, żeby ten profil trochę tak bardziej optymalizować pod klienta, który ma do Ciebie trafić. Jeśli to jest Instagram, to też wykorzystajcie sobie te wszystkie elementy na Instagramie, żeby gdzieś napisać, że lekcje perkusji, nauczyciel perkusji, nauka gry na perkusji, oznaczyć się, zostawić linki też, które pozwolą zobaczyć, jak grasz, czy pozwolą do Ciebie się odezwać przez Facebook, czy przez, przez Instagram i będą takim prostym zawołaniem do działania. Umów się na lekcję perkusji, tutaj link do zapisu. Ten zapis może być przez formularz Google, który zrobisz sobie za darmo w ciągu trzech minut, jak na pewno możesz tutaj wpisać na YouTubie albo pobrać sobie w linku poniżej, bądź też tworząc stronę internetową, to Ci oczywiście też rekomenduję, są różnego rodzaju opcje tworzenia stron internetowych, darmową taką wersję strony internetowej, bloga i listy mailingowej, też Ci wrzucam link poniżej, możesz sobie skorzystać z, z takiego mojego linku i też założyć tam bardzo szybko, bardzo prostą stronę. Drugi element, słuchajcie, czyli mamy te sociale załatwione, robimy sobie je tylko właśnie w obrębie naszej miejscowości, kontaktujemy się z grupami, gdzie mogą być nasi fajni, wymarzoni, wymarzeni klienci i tam oferujemy im coś, co będzie dla nich wartością, co nie będzie tylko lekcje perkusji, jakąś tam chamską reklamą. Ale to nie wszystko. Drugi sposób, który właściwie my tylko wykorzystujemy ten sposób i robiliśmy go trochę e, przez przypadek, odkryliśmy, że to działa, a mianowicie e, z racji tego, że prowadzę też fundację, robiliśmy dużo akcji darmowych, takich, żeby pokazać ludziom perkusję, e, zachęcać ich do muzykowania, e, bo wierzę też w to, że doskonale wiecie, że muzyka zmienia życie, muzyka poprawia nasz stan psychiczny, fizyczny, no generalnie same plusy, więc dzielenie się tym było czymś dla mnie naturalnym, a okazało się to też strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o marketing i jeśli chodzi o promocję Twojego miejsca. Więc nie ma nic lepszego, naprawdę nie ma nic lepszego jak darmowe wydarzenia, jak darmowe eventy, czy jak tak zwane dni otwarte, I nawet jeśli teraz nie, w ogóle nie wyobrażasz sobie, jak ja mam zrobić dni otwarte, jak ja mam salkę gdzieś tam w fabryce, nikt tam do mnie nie przyjdzie i w ogóle no nie mam warunków do tego, żeby takie dni otwarte zrobić. Słuchajcie, tutaj otwierają się różne okazje. My robiliśmy dni otwarte na przykład w klubach muzycznych, gdzie klub muzyczny bardzo był właściwie nam wdzięczny, że przyprowadzaliśmy klientów, dawaliśmy im atrakcje za free, robiliśmy tam pokaz perkusyjny i to był też taki win-win dla obu stron, więc tu może być taka okazja. Możecie popytać w sklepach muzycznych, być może sklep muzyczny chciałby mieć w swoim kalendarzu jakieś takie fajne wydarzenie, dodatkową atrakcję. I tutaj Wy moglibyście połączyć przyjemne z pożytecznym, stworzyć warsztaty gry na perkusji, zaprosić Waszych znajomych, bliskich, czy Waszych obecnych uczniów do tego, żeby właśnie zagrała na takim pokazie i tutaj też pokazała swoje umiejętności. Albo stworzyć właśnie wydarzenie u siebie, nawet jeśli to jest może nie za duża salka, to może jest tam przestrzeń na to, żeby, żeby właśnie stworzyć warsztaty. My takie warsztaty y, robiliśmy na przykład na Pradze. Tutaj zobaczcie sobie w tym filmiku.
Że to nie jest taka szkoła, po prostu szkoła, że przychodzisz, ja chodziłem do, do, do kilku różnych szkół i to było na zasadzie przychodzisz, lekcja, koniec lekcji, na razie.
Te lekcje masterclass to mają być lekcje właśnie, gdzie jesteśmy razem, gdzie możemy się razem uczyć i, i razem inspirować. I też poznawać siebie nawzajem, osoby, które są podobne do nas. Gdzie to była okropna fabryka, tam no, ledwo do nas ktoś tam mógł trafić. Pomieszczenie miało z piętnaście metrów kwadratowych, a wspomnienia są super, bo i tam były torty, i były imprezy, i były właśnie takie kameralne spotkania i warsztaty dla dzieci, dla, dla naszej młodzieży, więc da się, można i są to takie rzeczy, których niewiele szkół, niewiele perkusistów, nauczycieli robi, a Wam to pozwoli zyskać nowe osoby, bo każdy z naszych uczestników z reguły wysyłał zdjęcia z takiego wydarzenia. My oznaczaliśmy naszych uczniów na tym wydarzeniu. W komentarzach inne osoby pytały, a gdzie, gdzie jest tak fajnie, gdzie się można zapisać, bo może ja bym zapisała córkę, syna. Tak, że tak powiem, dobra, dobre słowo o Was idzie w świat. Także dni otwarte i wydarzenia to coś, co gorąco polecam. Ale social media czy takie dni otwarte to nie jedyne sposoby na pozyskanie klienta za zero złotych. Chyba sposób najlepszy i słuchajcie, najbardziej oczywisty i najbardziej tradycyjny, czyli co? Polecenia. I tutaj można to zrobić na dwa sposoby. Przyjmijmy, że zaczynacie od początku, jak macie uzyskać polecenia czy dobre opinie, jak jeszcze nikogo nie uczycie, bo dopiero chcecie z tym wystartować. Od czego zacząć? Tak jak już we wcześniejszym filmiku na tym kanale powiedziałam, startujcie od tego, żeby powiedzieć o tej ofercie, o tym, co macie w waszej rodzinie i ich zaprosić do tego, żeby pomogła Wam w tym, żeby przekazać tę informację dalej, że robicie teraz taką rzecz. To może być jako e, druga praca po godzinach, czy to może być jako właśnie coś, nad czym myślicie i prosicie ich o to, żeby oni Was polecali Wam dalej. Może mają kogoś z swoich znajomych, kto ma mm, dzieci, czy, czy kto chce chce spróbować gry na perkusji. Po prostu proście ich o pomoc. Wiem, że w Polsce jest z tym ciężko, ale zachęcam Was do tego, żeby o Waszych planach mówić odważnie. Wiem, że to też wymaga właśnie takiej, takiego przestawienia się i my się boimy krytyki, boimy się, że się coś tam nie uda. Jak się nie uda, no to super. To znaczy, że nie wiem, wymyślisz sobie inną rzecz i zbudujesz z tego inną rzecz, a to będzie dla Ciebie mega cenne doświadczenie, bo każdy z takich wydarzeń, czy każda z takich rzeczy po prostu się w życiu przydaje. Także Ci tutaj gorąco to polecam. Pierwsza rzecz to jest właśnie rodzina, druga rzecz to są polecenia przez znajomych, czyli też wykorzystujemy sobie Facebooka na przykład, czy Instagram do tego, żeby po prostu naszym znajomym powiedzieć: hej, słuchajcie, mam trzy miejsca na lekcję gry na perkusji, kto by był zainteresowany, to dajcie znać. I dla znajomych oczywiście te lekcje możecie zrobić za darmo, ale pod warunkiem, że na przykład te osoby Wam dadzą opinię, dadzą Wam feedback. Jeśli ta opinia będzie dobra, to możecie ich poprosić, żeby ją też opublikowali na swoich social mediach, polecili Was i tym samym ich znajomi też się o tym dowiedzą. Taki tradycyjny sposób rekomendacji. I są badania naukowe, które mówią, że dziewięćdziesiąt dwa procent klientów wierzy rekomendacjom od swoich znajomych, więc jest to najlepszy sposób i najprostszy sposób, żeby swój taki edukacyjny biznes budować od zera, właśnie od znajomych, od, od rekomendacji. I tutaj też plusy są tego startu takie, że jeśli wasi znajomi polecą was dalej, to też polecą em, znajomym, którzy są tak fajni jak wasi znajomi, więc też macie tą grupę osób, która idzie do was na lekcję i to jest fajna grupa osób. E, Nie są to osoby z przypadku. Macie duże prawdopodobieństwo, że to też będą osoby, z którymi wy się będziecie chcieli kumplować i takie lekcje wtedy są przyjemnością. Naprawdę w ogóle poznawanie ludzi na lekcjach jest, jest super, bo się tworzą relacje na lata i, i to jest coś niesamowitego. No ale też właśnie budowanie tego w taki organiczny sposób, spokojny, też jest bardzo, bardzo wartościowe i na pewno działa. A jeśli masz już swoich uczniów, to tutaj warto im dać coś specjalnego, czyli właśnie nagrać ich na lekcji, czy zaproponować właśnie jakieś nagranie drum coveru po lekcjach, jako coś, coś specjalnego. I wtedy taki filmik udostępniając, czy prosząc o rekomendację takiej osoby, może nagrać opinię, jak Ci się podobają te zajęcia, co Ci dają, co Ci daje perkusja. To mogą być naprawdę fajne historie, które mogą posłużyć do tego, że Twoje miejsce, Twój sposób uczenia, o nim będzie głośno. A dzięki temu, że ktoś tam o Tobie usłyszy, właśnie może być właśnie też Twoim klientem, którego pozyskasz, Twoim uczniem, którego pozyskasz, nie wydając na to żadnej złotówki, bo Twoja praca sama będzie mówić za siebie. Czego Ci ogromnie życzę. Jeśli ten temat Cię interesuje i chcesz go rozwijać bardziej, ale na przykład przerażają Cię formalności i ta cała papierkowa robota, a chcesz zacząć i iść z tym żeby rozwijać to w kierunku pięciu do dziesięciu tysięcy na miesiąc, to sprawdź sobie linki poniżej, umów się na rozmowę, aplikuj do naszego programu, a być może osobiście będę Ci mogła pomóc w tym, żeby budować Twoją szkołę, czy to perkusyjną, czy to muzyczną i y, rozwinąć ją bardzo szybko, wykorzystując bardzo prosty system do tego, żeby ona działała tak, jak działa u mnie teraz w Drum Academy, że może działać też beze mnie. Jeśli te strategie Ci pomogą, no to super. Jeśli ten temat był dla Ciebie przydatny, daj mi znać y, lajkiem, komentarzem, że dotarłeś tutaj do końca. Zróbmy sobie jakąś taką między nami umowę, że jak mi tutaj wrzucisz malutką perkusję w komentarzu albo znak serduszka, to będę wiedziała, że dotarłeś do tego miejsca i będzie mi bardzo miło. A trzecia rzecz jest taka, że jeśli chcesz być jeszcze lepszym edukatorem muzycznym, to koniecznie zobacz ten filmik, w którym mówię między innymi o super metodzie Shuhari, metodzie właśnie dla edukatorów. Sprawdź ten filmik i zobaczymy się tam. Także do miłego, pa!